W ostatnim odcinku Zwariowanych Newsów można powiedzieć, że broniłem Maltiego, ale to, co dzisiaj wam pokażę...
Co ty możesz zrobić, gość? No powiedz. A może mieć tak przesrane? A jeszcze mam jego dane, czaisz bazę?
Malti robił coś takiego jak szoty z live'a i jego poprzedni. Jeśli chcecie, możecie to przeczytać, ale ja w skrócie powiem, o co chodzi mojemu widzowi. Mój widz pisze, że Malti nie zapłacił mu za wykonaną pracę, nie poleca też dawać swoich danych na stronie Maltiego, ponieważ mogą trafić w niepowołane ręce. A i na sam koniec widz pisze, że Malti wyzywał go na Discordzie, gdy mieli obgadać sprawę z gościem, który montował w ośmieszający sposób jego filmiki i wrzucał na swój kanał. No kto w śmieszny sposób montował filmiki Maltiego? Gracz wieku wrzucał sobie filmy tak zwane funny moments, czyli śmieszne momenty z filmików Maltiego, w których według Maltiego naśmiewał się z niego, dodając kompromitujące napisy, jakieś śmieszne docinki i ogólnie wyśmiewał się z Maltiego w swoich filmach. Z kanału Gracza Wieku poleciało 9 filmów, w których były fragmenty filmików Maltiego. 9 filmów! I od właśnie mojego widza dostałem nagranie, w którym razem z Maltim rozmawiali na Discordzie.
2 dni i stronka zrobiona, jeszcze z Excelem połączona.
No spoko.
A jeszcze zrymowałem.
No zrobiłeś. Ej, dobra, napiszę do tego ziomka.
Teraz do Michała dzwonię i mam w dupie. Takiego dzieciaczka jak ty. Co ty możesz zrobić, gość? No powiedz mi. Ja jutro wolny mam cały dzień.
Co ja mogę zrobić?
A czy w ogóle mnie na Instagramie masz, nie masz, bo jesteś dzieciakiem, który siedzi na komputerze cały dzień, nic nie zrobi koło domu. No widzisz, jak to jest.
No na razie nic ciekawego, ale zobaczmy dalej.
Dobra.
Nie można takiego czegoś zrobić, że bierzesz kogoś film, a jeszcze o, ja sobie nie życzę do udostępniania mojego widzę.
Czekaj,
Malti, jesteś osobą publiczną i jak najbardziej gracz wieku może wrzucać fragmenty twoich filmów, bo to nie jest tak, że on ściąga twój film i wrzuca identyczny na swój kanał. On po prostu wyciął fragmenty twoich filmów, zedytował i zrobił coś swojego, coś nowego, używając przy tym prawa cytatu.
No i zapytam się go, czy nagramy dramem na Maltiego.
Ogarnij się do mnie.
No dlaczego, no kurczę.
Dlaczego, dlaczego? Gościu, a może mieć tak przesrane, a jeszcze mam jego dane, czaisz bazę?
Ale ja miałem kiedyś głos, kiedy nagrywałem tą dramę na Doknesa. W dupę, ale to był rok temu.
Będziesz jeszcze gorszym dzieciakiem niż teraz.
No spoko.
A pokaż swoje zdjęcia, jak ty wyglądasz w ogóle.
Nie.
No bo jesteś dzieciakiem 13-letnim.
No.
No właśnie, pokaż zdjęcie. Nie, nie, nie będę nikomu wysyłania, ale pokaż, jak wyglądasz.
13-letni dzieciak.
No ja wiem, bo ty jesteś kozak taki, ja całym do ciebie podjechał po tałpę.
Ta.
No serio, ja za rok robię prawko, czaisz, ja już taki sprawę to będę wyjaśniane normalnie. To już nie, bo teraz jeszcze nigdy nie mogę zrobić, bo wiesz, teraz nic nie mam, ale za rok w kwietniu będę miał urodziny, prawko będzie, no i gościem, to jest wszystko, wiesz, o co chodzi.
Spoko. Ta. No spoko. Mhm.
Czy to uwidzisz, jak przetrwasz na kanale do następnego roku, to uwidzisz.
Ale co uwidzę?
Co się będzie działo? Tak, grafonik z wykopkiem.
Dobra.
No i jedna była, no i widzisz, i się skończyło już.
Mhm.
<laughs>
Zinterpretujcie sobie te nagranie sami, a ja podsumuję, co źle zrobił Malti. Po pierwsze, nie powinien wyzywać mojego widza, no to jest wiadomka. Po drugie, chyba nie wypłacił należytych pieniędzy programiście strony, ale to jest chyba, więc nie jestem pewien. Po trzecie, bezpodstawnie usunął filmy gracza wieku. Swoją drogą, weź napisz odwołanie i wtedy zobaczymy, kto ma rację. I po czwarte, po prostu Malti zachowuje się chamsko wobec innych, może jest to tylko moje zdanie, każdy może mieć inne, ale tak naprawdę czekam na odpowiedź Maltiego. Jeśli napiszę komentarz z argumentami, to może nagram film z prostowaniem tej całej sytuacji, ale na razie zobaczymy, co przyniesie nam czas. Ja wam dziękuję za uwagę, cheaterzy, i do następnego, siema!